Wow! Wow! Co to ma być?
Wy ludzie, tacy irytujący. Muszę ogarniać wasze problemy. Scarlett?
<clears throat>
Skarbie.
Wybacz mi. Hej, e... Scarlett?
O, teraz nagle chcesz pogadać? Nie było cię w domu od trzech dni.
Przepraszam, byłem... Miałem dużo pracy i, i byłem bardzo zajęty, ale wiesz co? Myślę, że powinniśmy dzisiaj wybrać się na kolację. Wynająłem uroczy domek. Tylko, tylko ty i ja.
Oliver, ja nie zniosę tego dłużej.
Bardzo tęsknię.
Kpisz sobie ze mnie teraz?
Jasne, że nie, nie śmiałbym, ja kocham cię. Scarlett, proszę. Daj mi ostatnią szansę.
Zrobiłem to wszystko dla ciebie.
Cóż, ja też nie przyszłam z pustymi rękami.
Co to jest?
Daj spokój. Prosiłam cię już pięć razy. Po prostu podpisz. Tylko o to proszę.
Zależy mi na tobie.
Naprawdę sądzisz, że ci uwierzę?
Rozumiem, tak. E, masz rację. Minie sporo czasu, zanim mi wybaczysz.
Nie mam zamiaru tego słuchać. Między nami koniec. Podpisz w końcu, dobra?
Scarlett, proszę, bądź ze mną szczera. Kochasz mnie jeszcze?
Ja... Ja nie chcę.
Choć odrobinę?
Dlaczego nagle o to pytasz?
No bo pamiętam, jak bardzo byliśmy szczęśliwi. Chciałbym, żeby znów tak było. I nie chcę cię stracić. Ale jeśli dla ciebie to koniec, to zrobię, o co tylko poprosisz. Scarlett. Kochana, proszę, Scarlett. Nie musisz płakać. Zrobimy, co tylko będziesz chciała. Wszystko, czego tylko zapragniesz.
Ja tylko... Nie widziałam ciebie takiego od bardzo dawna. Wiesz dokładnie, co do ciebie czuję. Jestem... Jestem tym zmęczona, no i... zraniona.
Wiem i przepraszam. Ale wiem też, że mogę ci to wynagrodzić. Udowodnię ci, że jesteś najlepszym, co mnie spotkało, bo jesteś. Jesteś całym moim życiem. Dowiodę ci to, jeśli dasz mi tę ostatnią szansę. Droga Scarlett, kocham cię. Zostaniesz moją żoną ponownie? Tym razem będzie inaczej. Obiecuję ci.
Tak.
To pan. Ja nawet nie wiem, co powiedzieć, ale chciałem podziękować. Dziękuję za wszystko, co pan zrobił, bo otworzył mi pan oczy i, co najważniejsze, również moje serce.
Będę. I nigdy już o tym nie zapomnę.
Skarbie!
Kochana.
O, dziękuję. Co?
A nic, chodźmy.
Chodźmy.